Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Chciałam Was serdecznie zaprosić na Marsz Orląt Lwowskich i Przemyskich, który to marsz odbędzie się 22 listopada w Warszawie o godzinie 15 na Placu Trzech Krzyży. Zaczynamy ten marsz. Marsz zakończy się pod grobem nieznanego żołnierza w granicach godziny 17. Organizatorem głównym jest Stowarzyszenie Zawsze Wierny Tobie Polska, natomiast współorganizatorem jest Fundacja Wołyń Pamiętamy. Moi drodzy, to jest historia, której należy pamiętać, tym bardziej, że nasze dzieci, wnuki już nie nauczą się o tym w szkołach, no, z której w szkołach pozbawia się niestety Polaków prawdziwej historii, aby przygotować ich, myślę, że na pewno do wspólnego życia z Ukraińcami, którzy swoje w głowach mają i mają przekazywane to przez rodziców różne kłamstwa historyczne, których niestety uczą się w swoich szkołach. Moi drodzy, trzeba pamiętać zwycięstwa polskie i właśnie to zwycięstwo nad Ukraińcami, którzy chcieli w nocy z 31 października na 1 listopada podstępem przejąć polskie miasto. Zatrzymały ich polskie dzieci i 22 listopada nastąpiło wyparcie wojsk ukraińskich z Lwowa. Moi kochani, trzeba czcić takie rocznice. Zapraszam Was bardzo serdecznie na ten marsz. Później będzie jeszcze spotkanie o godzinie 18. Bardzo Was serdecznie zapraszam i również no, przy okazji proszę o wsparcie, o darowiznę na organizację tego marszu. Link do zrzutki umieszczę pod tym filmem. Dziękuję bardzo i jeszcze raz zapraszam i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.